Drogie koleżanki, drodzy koledzy, z okazji zbliżających się świąt chciałbym Wam życzyć spokojnych, radosnych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.
Spokojnych świąt Bożego Narodzenia oraz wszelkiej pomyślności w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Spokojnych, radosnych świąt i dużo, dużo szczęścia w nadchodzącym nowym roku.
Koleżanki i koledzy, życzę Wam wszystkim wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, no i może na te święta odrobiny śniegu.
Zdrowych,
radosnych, wesołych, żeby się sezon przygotowały, żeby się nam powodziło, ale nie przelewało,
pogodnych,
spędzonych w gronie rodzinnym i z najlepszymi przyjaciółmi.
Wesołych świąt!
Życzy Biuro Prognoz Hydrologicznych
W wydziałach w Warszawie,
w Krakowie.
Pogodnych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Dużo miłości, radości, szczęścia i pokoju.
Dzień dobry wszystkim, serwis gdyński pozdrawia i życzę wszystkim wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Widok na morze i widok na... Oj, chwileczkę. Wow, tak jest. <laughs> Pozdrowienia z Gdyni.
Cześć kochani, chciałbym wszystkim życzyć wspaniałych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Pogodnych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Z okazji nadchodzących świąt i Nowego Roku życzę wszystkim zdrowia i pomyślności oraz spełnienia zawodowego.
Wesołych, rodzinnych świąt i samej dobrej pogody w nowym roku.
Ho, ho, ho. Wesołych świąt!